Nie ma zbyt dużo wiatru w podmorzu. Jednakże wyspa Maton cierpi od niesamowitych podmuchów i uderzeń wiatru z niewytłumaczalnie lokalnego fragmentu pogody, a powietrze na szczycie wzgórza niesie interesujące zapachy. Smakując wiatr. Stoisz na szczycie wzgórza, spoglądając na małą osadę. Dym z komina Koka i Magpi leci pienowo w górę. Gdy patrzysz, dym się przechyla. Nagły wiatr rozwiewa go, zostawiając cienką smugę, a potem nic. Wiatr nieoczekiwanie wrzeszczy, niczym buk przecięty w pół. Co za hałas! To muszą być jamy wokół wyspy przepuszczające wiatr. Przynajmniej to najbardziej krzepiące wytłumaczenie. Poniżej ciebie miejscowi sączą kolejno trunek ze wspólnej flaszki i wznoszą toasty w stronę kontynentu. Wiatr jest południowy. Czyżby pili za wiatr? <laughs> Składają ofiary. A my zyskaliśmy dwa terroru za to. I super, udało się! Pięknie. <laughs> Zyskaliśmy terror za to. Cudownie po prostu. Ale czterdzieści osiem fragmentów nie tak źle. Zaraz będzie kolejny level. Hmm. Czy maskotka może dać mi coś? No właśnie. Zobaczmy. Oficerowie? Pogadaj. Nie. Możemy... A, tylko sobie niby pogadać. I oficerowie, tak. Dobra, użyjmy tych sekretów. Zaraz się nakumulują, a ja zginę <laughs> i na nic to wszystko. Dobra. To tak. Co jeszcze możemy zrobić ciekawego? Jeden terroru, ale zaraz. Za dwadzieścia razy echo. Hm. Za dwadzieścia ech, co dostaniemy? Jeden terroru tylko? Mniej? Czy może... Ja popłynę do Londynu, zobaczymy, co w Londynie oferują, bo powinno być tam najlepiej. Dobra. Tak poza tym to tutaj nie ma nic ciekawego. No chyba, że jeszcze porozmawiać z rybakiem. O! Raport z portu Quakers Haven. No to pięknie. Za jedno echo. Dobra.
Pogadaj z rybakiem. Oni wypływają na morze wokół wyspy, reperują swoje sieci przy porcie. Oni widzą wszystko, co dzieje się tutaj, ale potrzebują monety, żeby otworzyły się ich usta. Małe statki i małe sekrety. Piraci kursujący po morzu, przemytnicy przy pracy, statki Chanatu zawijające, aby uzupełnić zapasy. Nic dramatycznego, ale wystarczająco, by zainteresować admiralicję. No i pięknie. Mamy raport z portu. No dobra, to wypływamy już stąd. Do Londynu. Dobra. Więc jeszcze puścimy Gacka. O, Murray Straits. Cóż to takiego? Jakiś kanał? Tam daleko. Dobra, płyniemy cały czas do Londynu. Potem gdzieś popłyniemy dalej. A to co? U, pojawił się statek. Och, wróg. Dobra, dobra, do tyłu. I przegrzać. W jeden i w drugi sposób. Ach. Dobra, po nim. Jeszcze coś za nami jest, ale nie wiadomo. A, pojawiło się, ponieważ tutaj jest mgła. To wszystko wyjaśnia. Dobra, w takim razie mamy siedemdziesiąt pięć procent, że jakaś wiedza z wnętrza tego kraba wyniknie. No to jazda. O! Super. Jeden fragment. Jeden. Rewelacja. No dobra, co tutaj jest? Co w środku niego było? Zabierasz się do pracy ze swoim zestawem noży i kwasów. To jest niczym nie wyróżniający się młody okaz, megalops, jednego z gatunków z głębokiego morza. Jednakże jego oczy, normalnie śladowe w tych troglodycich bestiach, są duże i dość piękne. Złoty błysk już niemal zniknął, lecz jego iskry przeskakują co chwilę na twój nóż. Dobra. Nam się bardzo mocno kończy paliwo. <laughs> Czy to będzie koniec? Dopłyń, dopłyń!
No nie. No nie, <laughs> bez przesady. Przez to, że przegrzałem wtedy. Uh, uh. Oferta pomocy? Ahoj, kapitanie! Oho. Ahoj, kapitanie! Kończy ci się paliwo, ha? To było nierozsądne, ale możemy pomóc. Za dobrą cenę. <laughs> Biorąc pod uwagę okoliczności. Ile? Store? <laughs> What? O. Albo... O. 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 Możemy jeszcze oddać na... No, po prostu oddać statek na rozbiórkę i to nam zniszczy go. Dostaniemy jakieś zastępstwo minimalne, czyli ten najsłabszy najprawdopodobniej. I odrobinkę paliwa. Najprawdopodobniej też stracimy cały nasz dobytek. Super. Może uda mi się! Dobra, najwyżej tutaj <laughs> nacisnę zaraz. No, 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 no. No, no, no. Płyń, płyń. Płyń, płyń. Jest! <laughs> Ha, ha, ha! Woo! Poszła! <laughs> Oh. <laughs> Na oparach dopłynęliśmy. Pięknie. O, światła Londynu witają cię w domu. O! Aha, to się pojawia tylko jedynie wtedy, jeśli byliśmy przez dłuższy czas na morzu. No dobra, i co my tutaj mamy? Propozycja? Zbierz wiadomości dla komendanta portu. Dobra. Ach. <laughs> Okej. Czyli jeśli mamy więcej niż pięćdziesiąt terroru, to możemy zrobić drugą opcję. Oddech ulgi. A tymczasem wiadomości same. Okej. A co jeśli i to, i to nie istnieje? Yy. Dziwne. Może jakaś inna opcja wtedy się pojawia. Dobra. I co? Zobaczmy. To tyle. Okej. O! Inny dzień. Wolny wieczór.
Super. Wolny wieczór? Mam nadzieję, że po prostu chodzi o darmowy wieczór. A to jest bardzo prawdopodobne. I ktoś chce do nas się zapisać do załogi, ale szybciej będą żarli, więc... Nam nie brakuje nikogo. Hm. I coś się zmieniło w tej jamie wielkiej. No dobra. O. Znowu mały prezencik? Nie, ja dziękuję za wasze prezenty. Idę do sklepu. Muszę kupić coś. O, ja wiem co. A, za dychę tutaj jest. To tam wszędzie było za trzydzieści. Hmm. Dobra. Cztery? Coś wolno się odświeża, tak patrzę. Kupuję, kupuję, a tu jeden cały czas. Dobra. Sześć może być. Chociaż wezmę do dziesięciu. Przy dziesięciu to już tak się dobrze czuję. Zapasy. A co możemy sprzedać? Możemy cokolwiek? <laughs> Tak działo? Coś jeszcze? Zapasy, paliwo. O, kawa. Za czterdzieści cztery. Pięknie. Tutaj jeszcze silnik. Ja już nauczyłem się. Silnika mojego jedynego nie sprzedaję. Co jeszcze poza tym? Crew damage? Aha, okej, dobra. To nieważne na razie. <laughs> Mamy tą dziwną zdobycz. No i tak. O! Nagle zniknęło? No dobra. To w takim razie, żeby pozbyć się terroru, wynajmiemy pokój, ale zaraz, za dziesięć ech. Hmm. A czy mam coś ciekawego odblokowanego poza tym? Nie. Powrót do reszty miasta? Moment. O. Admiralicja. O! Tak. Uuu. Kilka nowych rzeczy jest. Paliwo! Jecho! Pięknie. Znowu paliwo. Ha. To najpierw trzeba się tutaj wybierać. Potem gdziekolwiek indziej. I... Hm. Wyższy poziom. O, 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 o! Co my tutaj mamy?
Raporty z portów? Aha, to wracamy. Okej. Czyli teraz gadamy z admirałem z ciemnymi okularami. Hmm. Spytamy, czego potrzebuje. Informacji. Aha, dobra. To to już było. Jasne. Dobra, wracamy do doków w takim razie. Uniwersytet? O właśnie, mamy sekret. O! Coś ciekawego. Uniwersytet ma niepowstrzymany apetyt na sekrety, okazy mosza i inne smakołyki wiedzy ezoterycznej. Daj im sekret, aby udowodnić, że warto cię wpuścić. Całkiem pod wrażeniem. O tak. Uniwersytecki łącznik morski wysapuje cicho. O tak. To jest całkiem smakowity kąsek. Niechże wyjaśnię. Ona... On? Wyjaśnia, błyszcząc zębami. Cudownie. Straciliśmy jeden sekret. Mamy przysługę u antykwariusza? Okej. Okay. Nowy zwrot akcji w naszej opowieści. I dostaliśmy jeden punkt Pages, czyli intelektu. No dobra, dwadzieścia sześć. Czyli tutaj zawsze można brać intelekt w takim razie. Continue. O, to jest ona. Albo on. <laughs> Okej. I teraz możemy jeszcze przehandlować nasze historie. O. No dobra. Zaraz, oficerowie. Ty dajesz hearts. Jak z tobą pogadam, to też hearts. Okej. Okay. Huh. No dobra, czyli nie ma tak, że każdy z oficerów odpowiada jednej konkretnej cesze. I... O! Tak. No dobra, w takim razie... Co my tutaj mamy? Dostaliśmy dziesięć ech za jedną pamięć o odległych wybrzeżach. Eee, nie wiem, czy to powinienem robić. Eee, kolejne rzeczy. Strange Catch. Dobra, na razie ja nie będę tutaj wydawał wszystkiego, bo jeszcze nie wiem, jakie są pozostałe opcje. W razie czego będzie można tutaj się wrócić, jak będzie kiepsko z kasą. Ale na razie mamy dużo paliwka, więc luz. Okej, w takim razie to co? Przenocujmy.
O, osiemdziesiąt procent szans na co? Że zadychę... E, romans? E, chyba tak. <laughs> No tak, tak, <laughs> właśnie. Możemy się poszwendać po dokach, co nam zredukuje terror, ale możemy złapać jakieś kłopoty albo romans. Spoko. No to lecimy. I... O, udało się. Nie ma romansu. <laughs> On same problemy powoduje, potem jacyś dziedzice są i, i tak dalej. Szanty morza, dobre jedzenie i ciepło ognia w pubie. No i coś jeszcze więcej. Ostatnie newsy. O, no to super. Udało się. Pięknie. Straciliśmy pięć terroru. Uuu, o nie! Jakiś romans! Tej nocy w dokach Wolfstack lądujesz przy jednym stole z obiecującą panienką? Nietrzeźwo utrzymuje, że jest szpiegiem. Kimkolwiek jest, łatwo ją polubić i kiedy wieczór się kończy, jesteście wciąż razem. Albo z facetem, albo z nikim. Ja gustuję w pannach. To dobrze zabrzmiało? Tak, chyba nie ma żadnych luk w tym, co powiedziałem. <laughs> Okej. Interludium. Następnego ranka daje ci cynowy medalion. Jak wyciągasz po niego rękę, na chwilę zaciska go w pięści. Ani mi się waszą nie zapomnieć, mówi. Uo. Zanosi się złowrogo. Ona nigdy do końca się nie uśmiecha. Taka Mona Lisa. Ale straciliśmy trzy terroru. <laughs> O. Sport to zdrowie.